Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj jestem z Julką, ponieważ robimy nasz wspólny haul zakupowy z Cavaliady, czyli chyba coś, co ludzie z Cavaliady lubią oglądać najbardziej. Zapraszamy do oglądania.
I love you when you sing this song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
Więc podaj Jula pierwszą rzecz, którą masz tutaj przy sobie.
Chcesz najdroższą czy najtańszą?
No zacznijmy od tych najmniejszych. Więc tak, oto najmniejsze, najtańsze rzeczy, które kupiłyśmy na Cavaliadzie, co nie oznacza, że najgorsze. Co my tu mamy?
Zdecydowanie. Co my tu mamy? Prześliczne smaczki z końskiej cukierenki. Pierwszy raz mamy z nimi styczność.
Tak. Właściwie kupiła je moja mama, bo moja mama jest maniakiem kupowania, dawania koniom smakołyków, więc jak zobaczyła te urocze smakołyki obsypane posypką, zrobione na kształt jakichś torcików, ciasteczek, no ja sama chciałam się skusić, ale jak usłyszałam od mamy, że ona to kupuje, to już sobie odpuściłam. Więc co my tutaj mamy?
To nie jest nasze.
Tak, to są horseliksy, które moja mama daje nam w prezencie na święta. Pozwoliła nam je pokazać tutaj, ale jeszcze oficjalnie nie są nasze. To jest jeden Horslicks, on jest chyba nowy.
Tak, żeby jest nowy.
Pro Digest, coś tam. No i taki czosnkowy, sos czosnkowy.
Czosnek. <laughs> Z cząsteczek, cząstku.
No, takie oto horsliksy, bardzo fajne.
Boże.
I kolejne żarcie dla koni.
Za to nie zapłaciliśmy nic, dostaliśmy to w gratisie.
Tak. Na piękny uśmiech mojej mamy. Dostałyśmy w gratisie takie oto opakowanie smakołyków, które znamy, lubimy, więc bardzo fajnie. <laughs> O!
Twoje.
To coś, co ja kupiłam, oto to kupiłam na stanowisku Black Horse'a. Jest to siarczan miedzi w takiej tubie, to jest pasta na gnijące strzałki. Kupiłam dla Perona, bo on ma z tym problem. Może pomoże. Mam nadzieję, że tak. Na Instagramie będę to wszystko relacjonować i w gratisie taką próbkę dostałam chłodzącego żelu.
O, to jest słodkie.
O tak!
Za to też nie zapłaciłyśmy nic.
<laughs> Za to też nie zapłaciłyśmy. Dostałyśmy to od przekochanej Wicki, obserwatorki mojej i Julki. Jest to taka paczucha, a raczej dwie. No tutaj mamy dla Gazel Horse Team, tutaj dla opowieści grubej treści. Zaraz tutaj Wam powiem, co tu jest. Mam tu spis, Julka ma to samo.
Mamy to samo.
No mamy tutaj świeczkę różaną, maseczkę do twarzy, balony, rysunek, życzenia świąteczne oraz list. No, pokażę takie rzeczy najbardziej materialne, to Jula też możesz wyciągnąć.
Czekaj, balony. O.
Baloniki mamy.
No dalej świeczka.
O, ja mam tutaj maseczkę.
Dobra, niech będzie. Też mam.
A, świeczkę różaną. Pachnie różanie. <laughs> I jest list. Są życzenia świąteczne. Bardzo dziękujemy, to było przekochane.
No tak, przesłodkie.
Po prostu jak ja to dostałam, to aż mi serduszko zaczęło tak płonąć i miło, tak miło mi było.
Ja byłam w szoku, myślałam, że to nie dla mnie.
A jednak, dla nas obu. To było przekochane, naprawdę jeszcze raz dziękujemy. I tutaj mamy coś, oczywiście Eqsta nie mogło zabraknąć. Mamy tutaj nasze nowe komplety.
Nie, weź górę, bo ja jeszcze nie mam dołu.
Nasze nowe komplety, o.
Hop.
Proszę. Jest to komplet, znaczy bluzka, jak na razie widzicie bluzki. One są z podszyciem chyba polarowym czy czymś takim.
Tak, odzież prozimowa, powstały nowe kolory.
Zimowa.
Nowe kolory miały premierę na Cavaliadzie w Poznaniu i my również je zdobyłyśmy.
Tak, ja dostałam szarą, ona ma taką, nie wiem, domieszkę niebieskiego, delikatnie on się przebija. Julka taką krwistą, prawdziwą czerwień. Bardzo nam się podobają. Ja chodziłam przez jeden dzień w moim komplecie, było mi ciepło, bardzo, bardzo fajne.
Ja tylko w górze.
No i tutaj mamy breczesy.
Ja by czasem mam jeszcze zapakowane, więc unboxing, haul z unboxingiem.
Tak. One mają tutaj inny krój niż były te pierwsze bryczesy. One mają ten sam krój, co mają bryczesy zimowe. W środku też mają polarek. Takie, nie wiem, misio taki. Tutaj mają kieszeń.
Kieszeń na udzie, bardzo duża kieszeń.
Tak. Wszystko fajnie się zmieści. Będzie testowanie.
Ja bym się droższe janek.
Oj, robi się drogo, robi się drogo. To jest zdobycz Julki.
Tego ci nie daję, bo to jest moje.
Tak.
Torbę również dostałam na ładne oczy, tym razem moje ładne oczy.
<laughs>
Ona kosztuje 15 zł, dostałam ją w gratisie. I mamy tu ochraniacze.
Oj, zazdroszczę ci ich.
Mój portfel mi nie zazdrości.
No są piękne. <laughs>
Tak, ja generalnie na Cavaliadę jechałam z założeniem, że chcę kupić czarne ochraniacze, ale budżet, który sobie wyznaczyłam, był zdecydowanie mniejszy niż to, ile wydałam. Tu mamy przody.
I są to co? Lamicel Pro. I są naprawdę śmieszne. I w ogóle, co jest dla mnie śmiesznego, to że tutaj jest brązowe, a tutaj czarne.
<laughs> Czarne, no.
Mimo wszystko są bardzo ładne. Jak już robiłam test bólu, to no, dawały radę.
Tak, to są M-ki. Nie chciałam L-ek, bo Etna na pewno nie ma tak dużych nóg. Nawet te koby łamane na fuller, które mam z HKM-u, są na nią trochę za duże.
Tak.
Więc myślę, że te będą gites.
Bardzo fajne ochraniaczki. Pachną jeszcze nowością. Pewnie Jula będzie tylko ich używać na zawody. <laughs>
<laughs> Za dużo kosztowały.
I jedziemy dalej. I mamy tutaj coś Co jest ciekawostką, co jest bardzo interesującą sprawą.
Czego zapewne jeszcze nie znacie.
Bo to jest nowa marka na rynku First Horse on the Moon. Już pokazujemy nasze zdobycze.
Dobra, nie wiem, czy wcelowałam w twój, czy w mój.
To mój.
Dobra, pierwsza rzecz to jest torba, w której są one sprzedawane.
Czuję. O tak. I to jest bardzo fajne, bo nie jest to taka typowa plastikowa torba, co w sumie nic w nią innego nie wsadzicie. Tutaj macie kieszonkę. Z tego, co dowiedziałam się na stoisku, to będzie możliwość przypinania na rzep swoich własnych kieszonek w bliskiej przyszłości, więc jest to fajna inicjatywa na jakieś zakupy, na zawody. Wydaje mi się, że bardzo ciekawe. W środku wszystko ładnie wykończone.
Szyte ręcznie, nie jest to produkcja masowa.
Tak. A w środku siedzi taki oto pan czaprak. Tak, mamy tutaj czaprak, będzie na pewno jakieś zbliżenie. Jest to czaprak, który nie wiem, co to jest za materiał, jakiś welur czy coś takiego. No, poliester to jest, no ale no nic mi to nie mówi, jaki to jest materiał.
To jest.
W każdym razie marka First Horse on the Moon stawia na to, żeby jakby robić każdy czaprak osobno, taki personalizowany, indywidualny, więc dwóch takich samych nie znajdziecie.
Takiego już nie znajdziecie.
No, taki zielony czaprak będzie testowany. A teraz Jula pokaże swój.
Ja również mam torebę. No są akurat identyczne.
Tak. A w środku co?
Ha, coś innego.
Taki oto czaprak. A co ma ciekawego? Coś takiego. Haha!
Tak. Logo można odpiąć i można sobie przypiąć co chcecie.
Tak. Będzie możliwość chyba projektowania własnych takich na przypinek, nie, nawet drzepów, o.
Tak. Tutaj materiał już jest inny.
I od spodu jest to samo, czyli siata.
Jest siateczka. Tylko że moja jest przepikowana, gazela nie jest przepikowana. I takie już, z tego co kojarzę, możecie zdobyć.
Aha.
Jeszcze jedne, bo to jest tak jakby drugi odłam, inna kolekcja.
Tak. I ta firma to jest nowość zupełna. My wzięłyśmy te czapraki do testowania, więc na pewno będą się jeszcze pojawiać nieraz. I jedziemy dalej do ostatnich rzeczy moich. Boże, co ja zrobiłam! No, kupiłam Torpola, dlaczego? <laughs> Jak patrzę na moją ścianę, to sobie myślę, Boże, po co ci kolejne czapraki? Po czym jak byłam na tym stanowisku, to panowie do mnie powiedzieli, no tutaj nowa kolekcja, piękny, prawda, jak lśni. Zaraz wam pokażę, jak lśni w pięknym świetle. No i zaczarowałam się, no.
Powiem szczerze, tak, zaczarowali mnie panowie, zaczarowała mnie obsługa i to oni głównie mnie skłonili do kupna tego czapraka. Gratuluję panowie, gratuluję.
To nie koniec, byli lepsi.
O, tak. Widzicie, tutaj mamy, no po prostu nie wiem, tu nie ma się do czego przyczepić.
Jest prześliczny.
Jest tak dopracowany w każdym calu. Od spodu macie jakiś materiał Ewelon. W sumie czytałam o nim, że jest bardzo chłonny. Pan też mówił, że jest bardzo chłonny. To jest nowa kolekcja. No i taki torpol. Ale to nie jest koniec.
Bo z tym czaprakiem wiąże się historia.
Tak.
Bo jak już zobaczyliśmy cenę tego, no mówię, no ale to, proszę pana, to może jakiś rabacik? A pan mówi, że no, na nową kolekcję nie może.
To nie. A my pytamy, no to na stare.
No to tak patrzymy. To jak wezmę dwa <laughs> ze starej, to będzie rabacik?
A jeden ze starej? No to pan mówi, no to poszukamy jakiegoś. No i szukam, szukam wszystkie szare, jakieś czarne.
Szare mamy już.
Już mamy takie, po czym? Ania mi mówi, ej gazela, nie masz jeszcze zielonego? I mówię,
Nie mam.
nie mam. No i pan mi pokazuje zielony czaprak magnetyczny. Magnetyczny zielony czaprak. No i pytam pana, proszę pana, jaka jest cena tego czapraka? Pan mi mówi 500 złotych. A ja jak ten Pikachu centralnie.
No to nie.
No ja pytam, a po rabaciku? A pan mówi, że po rabaciku to 320 i wiecie, co ja wtedy sobie pomyślałam?
To ja biorę.
To ja poproszę. No i tak oto stałam się posiadaczką tego pięknego torpola zielonego z taką żółto, nie wiem jaką lamówką.
Musztardowa?
Tutaj ma takie fajne logo też w tym kolorze. Tutaj ma te wszystkie, nie wiem, panele magnetyczne, czy co to tam w środku jest magnetyczne.
Magnes.
Oh, panowie, panowie, panowie! <laughs> Gratuluję! No, ja nie powiem, że ja nie jestem z nich dumna, bo jestem.
Nie no, panowie byli, no generalnie byliśmy na praktycznie każdym stoisku, ale panowie z Pola po prostu, oni czają ją.
Wygrali, no. Oni tak zaczarowali, że ja nie mogłam. A potem siedziałam na tym Grand Prix i...
O, o.
Ale, a co ja zrobiłam?
Kiedy to się stało?
Ale nie żałuję. Nie żałuję, zawsze chciałam torpola. Mam teraz dwa.
I trzeci mój.
Tak.
Razem trzymamy.
No, więc to by było wszystko z haulu zakupowego, z Cavaliady. Mamy nadzieję, że wam się spodobał. Nam się bardzo podobał.
My teraz idziemy płakać.
Teraz będziemy płakać przy obiedzie w postaci wody i chleba. No i to by było na tyle. Zapraszam serdecznie na socjale Julki. Zapraszam na socjale moje. I my się z wami żegnamy. Do zobaczenia. Buziaki.
Cześć wam.